Radio ZET.
trzynaście minut po dziewiątej, tu dzień dobry bardzo, Marzena, Marek i Marcin, nasz specjalny gość, człowiek legenda, tak można już powiedzieć, bohater setek dowcipów, dematowa- demotywatorów również w internecie.
Człowiek, który, poczekaj, jeszcze nie mów, nie mów, człowiek, który obejrzał wszystkie odcinki Mody na
Pan...
O, przepraszam.
sukces, popularny zupełnie jak Chuck Norris.
Słuchaczka napisała, że nie jest jedynym człowiekiem, bo jeszcze jest jej babcia.
<laughs> Pozwólmy mu przemówić. Dzień dobry.
Panie Stanisławie, dzień dobry bardzo jeszcze raz.
O.
Dzień dobry bardzo.
Jeszcze raz. O.
O, teraz się udało.
Mamy ten głos.
Stanisław Olejniczak.
Ach, to teraz, teraz dopiero było słychać.
Teraz jest już słychać na pewno. Poznajecie ten głos, prawda, drodzy słuchacze? Panie Stanisławie, jak to jest? Bo to wy i pana, pan i pana koledzy są sprawcami tego, że każdy obcokrajowiec, który włącza w Polsce telewizor, jest zaskoczony, że u nas są lektorzy.
No bo jesteśmy tylko jedynym krajem, który korzysta z lektorów. Wszędzie są dubbingi, w krajach północy, czyli Skandynawia, są napisy, a my jesteśmy taką zieloną wyspą, gdzie jest lektor.
Ale podobno to przez was my nie znamy języków obcych.
Nie znamy, znamy, no bo przecież oryginał, oryginał nie jest aż tak bardzo wyciszony, żeby nie było go słychać.
Nauczyciel języka rosyjskiego.
Ja nawet...
Poza tym, poza tym to od tłumacza również zależy, żeby tak skrócić polski tekst, żeby lektor troszeczkę wypuścił oryginał i dopiero sobie przeczytał to, co ma do przeczytania.
Cała sztuka w lektorce polega na tym, żeby lektor nie przeszkadzał, prawda, w oglądaniu filmów. Nawet wyczytałem, że pan jest wiceprezesem Stowarzyszenia Lektorów R P. Jest taki, to, taki twór.
No powstaje, tak, powstał, powstał.
Spotykacie się i co robicie? Czytacie sobie, robicie sobie wieczorki, wieczorki poetyckie?
A broń Boże, walczymy o swoje prawa. Walczymy o swoje prawa, jesteśmy jedyną grupą, która nie otrzymuje tantiem za naszą pracę.
Mało tego, teraz chcą przecież zlikwidować lektorkę, tylko wprowadzić jakby obowiązek w Polsce, nie wiem, czy pan słyszał, dubbingu albo napisów właśnie.
Nie, to już była ta, były takie propozycje, no nie chcę powiedzieć naście lat temu, ale przynajmniej kilka, e, gdzie wtedy, kiedy jeszcze ja pracowałem w radiu jako speaker, była taka propozycja, żeby e, połączyć emisję filmu z programem dawnym czwartym, a później z Radiem B I S, żeby kto chce oglądać film w oryginale, oglądał sobie tylko w telewizji, a kto chce y, słyszeć lektora, żeby włączył sobie jednocześnie program czwarty Polskiego Radia i wtedy miałby taki miks.
Nie, napisów.
Nie brakuje panu wolności słowa?
Ja lubię wolność słowa, bo nie lubię, jak ktoś do mnie szybko mówi.
No to...
Zwalniamy, panowie, zwalniamy.
Panie Stanisławie, co słychać u Brookie Ridge'a?
No właśnie, nikt nie ogląda Mody na sukces, a każdy mnie pyta, co słychać u Brooke?
A wszyscy wiedzą, o co chodzi.
<laughs>
To zaraz, Marcin, się dowiesz, pan Stanisław zostaje z nami. To jest taki jedyny moment, kiedy słuchacze Radia ZET będą mogli potem zobaczyć, jak wygląda jeden z najbardziej polskich znanych głosów, jeśli wejdziecie na radio zet kropka p l.
A także już za chwilę z panem Stanisławem zagramy w Modzie na sukces w wersji radiowej. Koniecznie zostańcie z Dzień Dobry bardzo.
Będzie się działo!
O nie, o nie.
Czy na koniec tego wejścia następnego również może pan wypowiedzieć kultowe czytał Stanisław Olejniczak?
No spróbujmy.
Proszę bardzo.
Trzy, cztery.
Czytał Stanisław Olejniczak.
dwadzieścia trzy minuty po godzinie dziewiątej, tu dzień dobry bardzo i If I Could Turn Back Time, piosenka Cher o cofaniu czasu, czyli tak naprawdę o chirurgii plastycznej. A gosciem dzień dobry bardzo jest dzisiaj człowiek, który jest lektorem serialu, w którym wszyscy bohaterowie nazywają się <laughs> Brooke albo Rich, zależnie od płci.
Dzień dobry bardzo.
Pan Stanisław Olejniczak.
Dzień dobry bardzo.
Stanisław Olejniczak z nami i bardzo długa lista filmów, przy których pan pracował, z których pan jest najbardziej dumny?
To znaczy może nie tyle dumny, ale miałem szczęście do takich głośnych tytułów. No jeszcze wy to nie pamiętacie, bo w pieluchach chodziliście, ale to wtedy była
Tak, tak.
Tak, tak.
jedna telewizja, <laughs> proszę państwa. I takie seriale typu Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć, no, prze, no doktor Quinn, no, no jakżeż, no Jane
No przecież. No przecież.
Ileż
Seymour.
Ona miała jedno, ona miała jedno oko inne od drugiego, pamiętam.
osób rosło przy tym głosie.
Czyli jedno oczko bardziej.
Tak, tak.
Ale też były filmy, co ja tutaj widzę? Forrest Gump, Evita,
Rambo.
Titanic, Titanic, Titanic.
czasem słońce, czasem deszcz.
A mógłby pan powiedzieć, że życie jest jak pudełko czekoladek?
Nie.
<laughs> Warto było spróbować.
To było z Forresta Gump.
A który dialog naj, najbardziej pan zapamiętał z tych wszystkich filmów?
Ja wam powiem, nie pamięta się dialogów, bo po nagraniu to się w ogóle cało, całość się resetuje.
Właśnie.
Ja wieczorem, jak chcę sobie przypomnieć tytuł filmu albo cokolwiek było z filmu, zero.
Ale w ogóle ogląda pan filmy czytając czy nie?
No właśnie nie, ja mamy oczywiście monitor w studiu naprzeciwko, yy, ale, ale nie wiem, ja przynajmniej nie wiem jak koledzy, ja nie patrzę na ekran, no w wolnej chwili tak, wtedy kiedy muszę przeczytać reżyserię, zdjęcia i tak dalej. Patrzę na ekran wtedy, kiedy no, nie czytam. Trudno jest czytać, patrzeć, słuchać. To tak się nie da.
Czyli żeby zobaczyć film, musi pan iść do kina.
Nie chodzę do kina właśnie dlatego, bo już mam filmów potąd.
dwadzieścia pięć minut po godzinie dziewiątej, tu dzień dobry bardzo. Myślę, że możemy spróbować naszą radiową wersję Mody na sukces.
Obiecaliśmy, tak.
Gotowi? To co?
Panie i panowie, jesteśmy gotowi.
Trzy, cztery.
To co, zaczynamy.
Muza.
Moda na sukces, odcinek jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć.
Mark, I have to tell you something.
Marku, muszę ci coś powiedzieć.
What happened, Mom?
Co się stało, mamo?
Is it serious?
To coś poważnego?
It's so difficult.
To takie trudne.
I'm not your mother.
Nie jestem twoją matką.
What?
Co?
So who is my mother?
To kto jest moją matką?
Marcin is your mother.
Marcin jest twoją matką.
What?
Co?
No!
Nie.
It's true.
To prawda.
I'm your mother.
Ja jestem twoją matką.
But there's one more thing.
I jest jeszcze jedna rzecz.
Oh dear God, please don't tell me that I am a woman too.
<clears throat> O rety. Proszę tylko nie mów mi, że ja też jestem kobietą.
No, it will be more painful.
Nie. Ale to będzie bardziej bolesne. Jesteś rudy.
You're ginger.
No!
I co zawsze na koniec odcinka mówi lektor?
Koniec odcinka jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiątego piątego. Czytał Stanisław Olejniczak.
Wielkie brawa.
To było jedyne radiowe wydanie kolejnego odcinka Mody na sukces z udziałem głosu, który wszyscy doskonale znamy.
Zapraszamy codziennie od piętnastej trzydzieści pięć do szesnastej trzydzieści.
Od trzydziestu lat.
Program pierwszy T V P. Od, nie od trzydziestu. A a propos, w ten piątek będzie odcinek pięć tysięcy dwusetny, bo zajrzałem do programu.
O właśnie.
Świętujecie taką sytuację?
Świętujemy podczas nagrań.
Sta- Stanisław.
Pan, pan Stanisław się nam pochwalił tutaj, dostał specjalnie od producentów Mody na sukces albumik, zdjęcia, czyli Amerykanie wiedzą, że my mamy pana.
Na dziesięć, na, na dziesięciolecie. Tak, bo zresztą dostałem specjalny list, że dziękujemy i tak dalej. Tam w skrócie, w tłumaczeniu można powiedzieć dzięks za wsparcie.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Dzięks za wizytę w Dzień Dobry bardzo.
To był gość.
Dzięki również.
I proszę powiedzieć, jak się skończy Moda na sukces.
No właśnie tego nie mogę powiedzieć, bo nikt by nie oglądał.
<laughs> Zachęcamy do oglądania Mody na sukces. Oczywiście dziękujemy za udział w programie. Wy pamiętajcie o tym, że sześćdziesiąt tysięcy złotych możecie dzisiaj wygrać i kupić całą Modę na sukces na D V D prawdopodobnie za to. <laughs> Radio ZET siedem dwa cztery siedem, proszę pisać.